Mm, borderline happy and I'm borderline sad. I'm borderline good and I'm borderline bad. And I can't get rid of the tingling fear you taught me.
Cześć, z tej strony Martyna. Dzisiaj mam dla Was tutorial makijażowy. Jest to zarazem tutorial makijażowy i mój pierwszy makijaż wykonany cieniami. W ostatnim filmie z Inglota pokazywałam Wam tę paletkę i mówiłam, że wykonam makijaż przy jej użyciu. Dzisiaj sobie o tym przypomniałam i pomyślałam, że coś zmaluję. Było ciężko, bo w domu znalazłam tylko jeden pędzel. Więc jeżeli polecacie mi jakiś komplet pędzli, to napiszcie proszę o tym w komentarzu. Na dziś zaplanowałam cut crease i odznaczenie go takim brokatowym eyelinerem z N Y X-a. Myślę, że nie wyszło mi tak najgorzej, mogłabym tak wyjść z domu, ale, ale nie jest to na pewno profesjonalny makijaż, więc jeżeli macie dla mnie jakieś rady makijażowe, to proszę napiszcie mi o tym również w komentarzu. Jeśli jesteście ciekawe, jak po kolei budowałam ten makijaż na oku, to zostańcie ze mną do końca. Życzę Wam miłego oglądania i zaczynajmy!
Mm, the voice of the empire, the set fire, pull the plug, sire, I spit fire. Chants of the empire, strangle my desire, pull the plug, sire, and I spit fire. I'm borderline happy and I'm borderline sad. I'm borderline good and I'm borderline bad. And I can't get rid of the tingling fear you taught me. I let my head gets clear. I live my life in shackles, but I'm borderline free. I used to be blind and I still can't see. And I won't give in to change your mind. As long as nobody breaks my stride. And I spit fire.
Jak już obejrzeliście, to nie wstydźcie się, dawajcie lajki, subskrybujcie, a my widzimy się w kolejnym filmie. Pa! Nie.
Może być.